Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć trochę o pracy mojej, o pracy Marcina, który tutaj stoi za kamerą oraz o tym, jak w tej pracy przydaje nam się drukarka laserowa, monochromatyczna. Zdecydowana większość z Was zapewne kojarzy mnie i Marcina właśnie z pracy na Spider's Web TV. Nie ma w tym nic dziwnego, bo właśnie tutaj tworzymy najwięcej treści, tworzymy najwięcej filmów, ale nie jest do końca tak, że my w tym Spider's Webie pracujemy, a przynajmniej nie tylko tutaj pracujemy, bo tak naprawdę jesteśmy przedsiębiorcami i Spider's Web jest jednym z naszych klientów. A my dodatkowo łapiemy zewnętrzne zlecenia po to, żeby też więcej zarobić, żeby też trochę się rozwijać, żeby robić coś innego, nie popadać w stagnację. W tej pracy mamy naprawdę wiele narzędzi, no bo komputer, smartfon, akcesoria różne, aparat, którym jestem nagrywany, mikrofon, który mam tutaj i tak dalej, i tak dalej. I to są akcesoria, to są sprzęty takie dosyć oczywiste, z którymi kojarzycie naszą pracę, ale naprawdę mało osób domyśla się, że też bardzo potrzebujemy w naszej pracy drukarki, na przykład takiej jak ta, bo drukarka służy nam do wydruku listów przewozowych, do sprzętów, które regularnie testujemy. Nawet jeżeli robimy scenariusze, to je często po prostu drukujemy na papierze i później nanosimy poprawki za pomocą długopisa. Ja na przykład wcześniej pracowałem w takim miesięczniku jak PC World, który już obecnie nie istnieje i tam właśnie poprawialiśmy teksty w ten sposób, analogowo. Ten nawyk mi został do dziś i nie ukrywam, że pracuje mi się w ten sposób lepiej niż na jakimś ekranie. Ja mam takie powiedzenie, że jeżeli coś może się w domu popsuć, to będzie albo drukarka, albo router, bo nagle przestanie działać i nie wiesz czemu, nie potrafisz nic z tym zrobić. Dlatego ja cenię sobie drukarki, które są po prostu bezproblemowe. Takie, które konfiguruje się bez najmniejszego problemu. Takie, które nie gubią połączenia z komputerem i takie, w których ten toner albo tusz można łatwo uzupełnić i w których później ten tusz nie zasycha, bo to też jest problem. Więc ja takich sprzętów nie lubię i szukam czegoś bardziej bezproblemowego. No i jako że jestem oszczędny, to szukam też sprzętu, który nie będzie drogi w eksploatacji. I chciałbym Wam też opowiedzieć o tym, co ja na takiej drukarce w ogóle drukuję, a raczej czego nie drukuję, bo ja nie drukuję zdjęć. Robię to tylko, jeżeli testuję jakiś inny sprzęt właśnie dedykowany drukowaniu zdjęć, ale generalnie przekonałem się, że drukowanie zdjęć na drukarce jest dosyć drogie, jest czasochłonne i może się podczas tego procesu coś popsuć. Zdjęcia mogą wyglądać nie tak, jak powinny, dlatego jeżeli mam wydrukować zdjęcia, to najpierw po prostu wybieram te, które mi się najbardziej podobają, niosę je do jakiegoś labu fotograficznego i mam pewność, że te zdjęcia będą w lepszej jakości niż gdybym je wydrukował w domu.
A co drukuję w domu codziennie? No, drukuję przede wszystkim umowy, drukuję listy przewozowe, drukuję właśnie te scenariusze do poprawek. Tego jest naprawdę dużo, bo u mnie tak naprawdę nie ma dnia, żeby się nie pojawił kurier i z praktycznie każdym jestem na cześć albo na przybicie piątki, tak często się widzimy. Więc te listy przewozowe są mi potrzebne cały czas, tak samo jak umowy, które podpisuję z licznymi kontrahentami, na przykład właśnie ze Spiderswebem, gdzie mnie właśnie oglądacie. No i właśnie z braku tych problemów, o których mówiłem, oraz z mojego modelu pracy wynika to, że ostatecznie zdecydowałem się na korzystanie z drukarki laserowej. Takiej, która drukuje tylko w czerni i bieli, krótko mówiąc jest monochromatyczna. Bo jak wspominałem, ja nie potrzebuję kolorowego wydruku, potrzebuję za to bezproblemowości, potrzebuję też łatwego uzupełniania tonera oraz tego, że ta drukarka będzie po prostu działać. No i do tego chciałbym, żeby była nowoczesna, no bo ja nie siadam do komputera, żeby coś wydrukować, częściej korzystam z tabletu albo ze smartfona. No i część z Was może się mimo wszystko dziwić, że ale czemu korzystasz z czarno-białej drukarki, nie lepiej mieć kolor? No, jak wcześniej mówiłem, przez długie lata miałem drukarkę atramentową, kolorową, no i zauważyłem, że mi schodzi praktycznie tylko ten czarny tusz, ten kolorowy jest w miejscu i po co korzystać z czegoś, czego nie potrzebuję? Zwłaszcza, że jeżeli te głowice się zapchają, to później z tym i tak jest problem. Trzeba to czyścić, trzeba to odpalać. To nie jest dla mnie. Jestem też bardzo oszczędną osobą, więc dla mnie wyjątkowo istotny jest też koszt eksploatacji urządzenia. Pokuszę się wręcz o stwierdzenie, że jest on dla mnie ważniejszy niż sam koszt sprzętu, bo ten sprzęt i tak sobie wyliczę firmę, odliczę VAT, odliczę dochodowy, więc on nie będzie mnie zbyt wiele kosztował. Ale jeżeli kupię ten sprzęt i po prostu jego eksploatacja będzie bardzo droga, no to będę te koszta odczuwał przez długi czas, a jeżeli kupię sprzęt taki bardziej ekonomiczny, to tego problemu w ogóle nie będzie i tego problemu nie ma w przypadku HP Neverstop Laser 1000W. I tak naprawdę widać to zaraz po wyjęciu drukarki z pudełka, bo kiedy wyjmujecie zwykłą drukarkę, to macie tam kable, drukarkę, jakieś tusze na dzień dobry i tak dalej, a tutaj po prostu wyjmujecie drukarkę, kabelek zasilający, no i opcjonalnie, jeżeli chcecie, to kabelek USB, ale my podłączyliśmy naszą drukarkę bezprzewodowo, bo tak jest po prostu nam wygodniej. No i właśnie, jeżeli odpalimy tę drukarkę, no to widzimy, że ona ma pełny toner, który wystarcza, uwaga, na 5000 stron wydruku. Byłem w naprawdę ciężkim szoku, że ktoś dodaje taki zapas tonera do drukarki, tego się nie spodziewałem. Tylko co będzie, kiedy już ten wstępny toner mi się skończy? No to problem, pewnie będzie drogo, prawda? No otóż nie, bo się okazuje, że strzykawka z tonerem, która kosztuje 49 zł, wystarcza na 2,5 tysiąca stron wydruku i to też na mnie zrobiło wrażenie. No i właśnie w tej drukarce najbardziej zaskoczył mnie toner, ale nawet nie jego koszt, który jest niski, tylko sposób uzupełniania go, bo tutaj to się robi w bardzo ciekawy sposób. Ja obecnie pracuję głównie z domu, ale kiedyś miałem normalną pracę biurową, że przychodziłem na 8 czy 9 i wychodziłem o tej 16 albo 17 i tam stało mnóstwo drukarek laserowych, korzystałem z nich i mi wtedy ten toner się nie podobał, bo kiedy ten toner się wysypał, nie daj Boże na dywan, nie daj Boże na ubranie, no to już trzeba było przemywać, trzeba było coś robić, generalnie ciężko to schodziło. Jeszcze mnie straszyły te wszystkie ostrzeżenia na drukarkach, że jeżeli dostanie się do oczu, to idź do lekarza, jeżeli spotka się ze skórą, to przemyj i tak dalej. No i faktycznie ten toner był dosyć problemowy, a tutaj mamy toner w strzykawce. Więc ten toner w strzykawce, po prostu tą strzykawkę tutaj sobie przykładamy, pompujemy i przychodzi toner bezpośrednio z pojemnika w strzykawce do pojemnika w drukarce i nic nie ma szans po prostu się wysypać. To rozwiązanie HP nazwało Tower Tank i bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie stosowane częściej także w innych modelach drukarek. No i bardzo ważne jest to, że ta czynność jest łatwa, bo zdążycie o niej zapomnieć, bo tę drukarkę będziecie uzupełniać bardzo rzadko, bo jak już powiedziałem wcześniej, drukarka zawiera ilość tonera potrzebną do wydrukowania 5000 stron, a później każda strzykawka kosztująca 49 zł ma tego tonera na kolejne 2,5 tysiąca stron. Teraz policzcie sobie, ile stron miesięcznie drukujecie i sami ocencie, co jaki czas będziecie zmieniać ten toner. Podejrzewam, że co kilka miesięcy, a niektórzy to nawet co rok.
Oczywiście cały czas tu mówimy, że HP Neverstop to jest drukarka, ale jeżeli zdecydujecie się na kupno modelu 1200 albo wyższego, to będziecie mieć także możliwość skanowania, drukowania oraz kopiowania monochromatycznego.
No i tak w słowach podsumowania, co tu dużo mówić. HP Neverstop Laser 1000W bardzo mi się podoba, bo to jest sprzęt wyposażony w ciekawe rozwiązania. No poza tym, że możemy korzystać z niej przy komputerze, możemy drukować też ze smartfona i z tabletu, ale najbardziej tutaj mi się podoba to nowe podejście do tonera, bo to jest pierwsza drukarka laserowa, która nie jest wyposażona w typowe kartridże. No i HP zapewnia też, że to jest drukarka laserowa o najniższym koszcie uzupełniania tonerów dostępna na rynku. Więc bardzo ciekawe rozwiązanie, zwłaszcza dla przedsiębiorców, którzy liczą każdą złotówkę, no bo wiadomo, że ten sprzęt musi być w eksploatacji bardzo tani, to jest bardzo ważne, po to, żeby nie generował zbyt dużo dodatkowych kosztów, no bo to w końcu nie jest rzecz, którą kupujemy na kilka miesięcy czy za rok, że zaraz będziemy mogli albo chcieli sobie ją wymienić. Drukarka to jest coś, co zostanie z nami na długie lata. No i na koniec standardowe pytanie do Was. Przede wszystkim napiszcie, czy macie drukarkę atramentową czy laserową. Poza tym napiszcie nam, na ile by Wam wystarczyło 5000 stron druku. Czy to byłby miesiąc, Ktoś musi być szalony. Czy to byłby rok, 2 lata? No, jestem po prostu bardzo tego ciekaw. Poza tym standardowo widzimy się niebawem w kolejnych filmach, więc macie na co czekać. Cześć!